Witajcie w Strefie Kultury. Gościem dzisiejszego programu jest niewątpliwie najciekawsza i na pewno najpiękniejsza kobieta sceny rapowej w Polsce. Zapraszamy.
Witam serdecznie.
No to Aga, jeszcze raz zapytam Cię, czy spełniły się Twoje muzyczne marzenia?
Spełniły się i spełniają się cały czas. Cały czas sobie coś nowego wyznaczam i w tym kierunku idę i tak, można powiedzieć, że tak.
Można powiedzieć, że tak, a zawsze chciałaś być piosenkarką, wokalistką jako mała dziewczynka, czy to się pojawiło nagle?
To się tak pojawiło, jak już troszkę byłam taka dojrzalsza, bardziej wiedziałam, czego chcę w życiu. I nie było tak, że rysowałam piosenkarki na wszystkich obrazkach ze szkoły. W różną stronę chciałam iść, w malowanie, w rysowanie i to było moim takim, wydawałoby się, drogą, którą pójdę, ale jednak muzyka wygrała, no, za bardzo ją czułam.
Już od dawna słucha mi, chyba nie zaskoczy mnie nic, mówią mi. Każdy znawca słucha mi, chyba nie zaskoczy mnie nic, chyba nic. I tak od dawna mało kto tu szuka sensu, po co się zamartwiać. Widzę po nich każdy goni, a w nich nic. Chcę prawdziwej drogi przeżyć z tobą bliskość, a ty rozczarowany, bo księżniczki puste okropnie. Chciałeś poznać trochę piękna, pokazała ci paznokcie. Chciałeś prawdy, trudno ją dostrzec. Chcesz takiej mądrej, a ciężko o cokolwiek. Taki świat mamy, powiesz, takich nas mamy, bowiem zawsze możemy się ukryć gdzieś tam, gdy tego chcesz. Może czujesz tak jak ja, o tym wiesz.
Ja zaczęłam nagrywać, robić muzykę tak oficjalnie w wieku powiedzmy 22 lat, kiedy już byłam jakby na to, wiedziałam, czego chcę. Zaczęłam pisać teksty, zaczęłam nagrywać numery i zobaczyłam, że to jest to, co powinnam robić. Zawsze chciałam nieść takie właśnie światło, dobry przekaz w muzyce, bo niestety w tej muzyce jest coraz więcej tych takich niskich wibracji i tego, co nas jakby pogarsza nam często humor i nie ma takich wartości w tym, a ja miałam taką misję i cel i nadal mam, żeby głosić jak najlepsze słowo w tej muzyce, żeby dawać jak najlepsze odczucia. I tak, i tym się kieruję.
Jesteś po jasnej stronie mocy.
Jasna strona mocy, dokładnie.
A powiedz, rap był od zawsze, czy gdzieś tam reggae było po drodze z tobą?
<laughs> Reggae, od reggae się zaczęło. W ogóle zaczęłam śpiewać w zespole reggae.
To od tego się zaczęło, Reggae Gang System, taki jarosławski zespół, w którym 3 lata byłam, zagraliśmy bardzo dużo koncertów. Ja miałam dredy, byłam zupełnie wkręcona w tę kulturę, ale po czasie też rap, czy soul, czy R&B, czy jazz, to wszystko zaczęło mnie tak dotykać i wyrywać mnie z tego reggae, gdzie nadal to reggae jest w moim sercu, lubię fajnie, ale muzycznie poszłam już troszeczkę w inną stronę.
Masz na swoim koncie epkę, masz płytę Biorę to na siebie. Opowiedz coś o tej twojej pierwszej płycie. Jak powstawała, kto pisał teksty, kto zrobił muzykę?
Płyta Biorę to na siebie, to już 3 lata temu. Cała płyta jest napisana przeze mnie, cała płyta jest nagrana u mnie w domu, realizowana tak samo, wszystko to jest tak bardzo domowo. I za tą płytę też dostałam nagrodę WERBEL 2019 za najlepszą płytę u nas. Więc mega mnie to też tak ucieszyło i dało takiej motywacji do dalszego działania. Ona się dość mocno przyjęła w takim środowisku rapowym. Sprzedałam wszystkie płyty, które miałam, 500 sztuk. Dość też szybko one mi się rozeszły i też się nie spodziewałam, że tak szczerze mówiąc zrobiłam tą płytę bez rozgłosu, zero promocji, a mimo wszystko jakoś ta płyta dotarła trochę do ludzi. No.
Oni chcą zabić twój czas, kradną ci duszę, pragną twych strat, wabią i kuszą, chcą, żebyś spadł, ciągną cię w przepaść. Nie stój bezczynnie przed złem, zabić twój czas, kradną ci duszę, pragną twych strat, wabią i kuszą, chcą, żebyś spadł. Nie stój bezczynnie przed złem, oni zakładają maski, czasem ich dobro z bliska jest złem, czasem myśli, że jestem wszystkim sensei, zamknij oczy przy tym, miej otwarte, bądź czujny, musisz wygrać tą walkę. Oni mówią i głoszą prawdziwe świadectwa, ludzie karmią się tą papką od dziecka, brat przeciwko bratu, siostra przeciw siostrze, coś tu jest nie tak. Ktoś zabił w nas pragnienie ciepła, ktoś zniszczył, oszukał nasze serca. Życie to dar, pamiętaj. Ha, a nie droga przeklęta. Chcą zabić twój czas, kradną ci duszę, pragną twych strat, wabią i kuszą. Chcą, żebyś spadł, ciągną cię w przepaść. Chcą zabić twój
Zarobiłaś już milion?
<laughs> Nie, nie, nie.
czas, kradną ci duszę, pragną twych strat, wabią i kuszą.
<laughs> Jeszcze nie.
Chcą, żebyś spadł, ciągną cię w
<laughs> Jeszcze nie, ale czekam. Czekam, no.
Czekasz, bo zbliża się kolejna płyta.
przepaść.
Powiedz coś o swojej kolejnej płycie, bo to będzie kolejny strzał.
Tak, płyta Sztuka myśli, która ukaże się już 12 listopada, czyli już na dniach, można powiedzieć. Płyta Sztuka myśli to jest płyta Która przedstawia różne perspektywy myślenia, różne perspektywy życia, która pokazuje dużo emocji, których ja mam w sobie, dużo sytuacji, które mnie spotkały. I też opisuje, wydaje mi się, ciekawie świat i pewne wydarzenia. I z tego się składa ta płyta. Jest też dość mocno miłosna. Takie różne przewroty są moje w tej płycie zawarte. I tak naprawdę cieszę się, że już ją skończyłam, bo chciałabym już ją jakby zamknąć ten etap mojego życia. A czuję, że on się zamknie dopiero z wydaniem płyty już fizycznie, kompletnie. A to już na dniach, także jestem w oczekiwaniu bardzo też na tą premierę.
To część grubszej akcji, a ty myślisz, że to żart, a ty myślisz, że to bajki. Ale przyszło nam żyć, nieźle przyszło nam walczyć. Aha, 2-2 na tarczy.
Stylistycznie bardzo się różni od twojej pierwszej płyty, czy jest w tych samych klimatach?
Chciałabym powiedzieć, że się różni, ale też klimat pozostał podobny, który był w tej pierwszej płycie. Jest więcej elementów śpiewanych, jest bardziej to, wydaje mi się, rozbudowane. Ja jestem już dojrzalsza i wiedząca bardziej, czego chcę i ze swoim głosem, i z tekstami. Także tym się na pewno różni. Muzycznie też producenci są inni niż na wcześniejszej płycie. Także myślę, że będzie ciekawa dla słuchacza, który jest ciekawy tego, co robię. Tak. Jeśli chodzi o muzykę, to mam kilku producentów na płycie, z którymi współpracuję, więc to jest też takie wszystko w takiej sferze przyjacielskiej. Bardzo dobrze się znam z tymi ludźmi, z którymi tworzę muzykę, czy są moimi gośćmi na płycie. Więc to jest takie bardzo rodzinne i w swoim gronie.
Do tej pory śpiewałaś z DJ-em, prawda? A teraz się pojawił zespół Aga Walczak Band.
Tak, dokładnie.
To opowiedz coś o tym zespole, opowiedz w ogóle, czy już płyta druga jest nagrana z tym zespołem, czy to jest już kolejny krok do trzeciej płyty.
Mhm. To bym powiedziała, że to jest kolejny krok do trzeciej płyty, bo płytę Sztuka myśli nagrałam jeszcze zanim nie miałam zespołu. Cały proces jej wydawania tak naprawdę mogłaby być wydana rok temu, ale z racji tego, że robię to sama i to jest taki tułaczy los, można tak to śmiało <laughs> nazwać, to tyle to trwa. Ale granie z muzykami i współpraca z muzykami, którą prowadzę już kilka miesięcy, jest zupełnie czymś innym, to mi daje zupełnie inne możliwości. Oczywiście też pracujemy nad nowymi numerami, które będą już typowo nasze zespołowe, ale póki co właśnie gram koncerty i z DJ-em, i z zespołem. I to naprawdę koncerty z zespołem zawsze są dla mnie takim bangiem, że myślę, wow, to jest grube, to jest dobre, no. Więcej ludzi nas musi usłyszeć, no.
No a jak ten zespół powstał? Czy zrobiłaś casting, wiesz, ogłoszenie dałaś, siedziałaś na kanapie i tutaj proszę mi zagrać, czy to jest jakaś...
<laughs> A to też tak ciekawie powstało, bo swego czasu pracowałam czasami w takim pubie muzycznym Niezła Sztuka, tutaj u nas w Rzeszowie. I tam co czwartki były jam session, więc przychodzili wszyscy muzycy, ja ich obsługiwałam, nalewałam im piwko, słuchałam, oglądałam, obczajałam, co tam się dzieje. I tak od słowa do słowa, za tam którymś razem zgadałam się z chłopakami, że zróbmy coś. I dość szybko to poszło, porozmawiałam z jednym, ten jeden zebrał całą resztę. Jakieś tam krótkie, małe zmiany w tym wszystkim, ale mamy tak naprawdę stały skład, z którym się na bieżąco spotykam i działamy. No.
No ale na jakim etapie jest to działanie?
<laughs>
Już razem koncertujecie, czy dopiero to jest w fazie przygotowań do koncertu?
Już koncertujemy. Pierwszy koncert zagraliśmy w maju w tym roku. Później pojawiło się kilka i graliśmy materiał z mojej płyty Biorę to na siebie, kilka nowych numerów, kilka z płyty Sztuka myśli. A teraz 12 listopada na premierę płyty, która odbędzie się właśnie w Piwnicach Rzeszowskich, cały materiał przygotowaliśmy tylko z płyty Sztuka myśli, także cała płyta, którą właśnie wydaję, będzie w wersji instrumentalnej przez zespół zagrana, co będzie też bardzo ciekawe. I muszę też powiedzieć, że do naszego zespołu, bo gram z DJ-em albo z zespołem, a w ten dzień wyjątkowo na premierze zagram i z zespołem, i z DJ-em, także to będzie takie kombo wszystkich. <laughs> Wszystkich na scenie nas.
To zaprośmy widzów na ten koncert, bo koncert jest 12 listopada w rzeszowskich Piwnicach.
Dokładnie, także serdecznie wszystkich zapraszam. 12 listopada, Piwnice Rzeszowskie, zaczynamy o 20. Bądźcie tam razem z nami, to jest premiera mojej płyty Sztuka myśli. Ja zagram z zespołem, zagram z DJ-em, będą również goście, będzie Natalia Gral, która pięknie śpiewa, będzie Jesio, będzie bass, będzie beatbox, będzie wystawa obrazów moich znajomych, także lepiej nie można trafić. 12 listopada, Piwnice Rzeszowskie, zapraszam Was wszystkich serdecznie.
Zapraszamy i do zobaczenia w następnym odcinku.
Odpalam dźwięk jak ostatni ratunek. Graj, graj, nie przestawaj, wierz mi, zawsze mi dawałaś wiarę, może się polepszy. Graj, graj, może coś poczuję. Odpalam dźwięk jak ostatni ratunek. To mój ostatni ratunek.
Ostatni, ostatni ratunek.